Przechodzimy do kolejnego punktu programu. To symboliczne podziękowanie składane przez Polski Komitet Olimpijski w imieniu naszych zawodników, znakomitym mecenasom Polskiego Ruchu Olimpijskiego, a więc firmom, które na co dzień wspierają działalność Polskiego Ruchu Olimpijskiego.
Pierwsza statuetka, którą wręczą prezes pan Andrzej Kraśnicki i sekretarz generalny P K O L Adam Krzesiński, jest przeznaczona dla sponsora strategicznego firmy Kulczyk Investments.
Odbierze ją doktor Jan Kulczyk, przewodniczący Rady Nadzorczej firmy. Serdecznie dziękujemy. Prosimy o pozostanie na scenie, panie doktorze. Tu ustawimy galeryjkę naszych wspaniałych mecenasów.
Czas na sponsora generalnego Polskiego Ruchu Olimpijskiego, totalizator sportowy, czyli Lotto.
Jest z nami prezes firmy, pan Wojciech Szpil.
A oto sponsorzy. Polski Koncern Naftowy Orlen.
Reprezentuje dziś dyrektor wykonawczy do spraw marketingu i komunikacji korporacyjnej, pan Leszek Kurnicki.
Następny sponsor to Tauron Polska Energia.
Statuetkę odbierze prezes zarządu, pan Dariusz Lubera.
Z Polskim Ruchem Olimpijskim jest także kampania piwowarska z marką Tyskie.
Statuetkę odbiera kierownik do spraw komunikacji, pan Wojciech Mrugalski.
Czas teraz na Orange.
Witamy na scenie kierownika do spraw sponsoringu, panią Karolinę Zaleską.
I kolejny sponsor Peugeot Polska.
Zapraszamy na scenę dyrektora marki Peugeot, pana Guillaume Ducruet.
A teraz Polski Holding Farmaceutyczny S A.
Firmę reprezentuje prezes, pan Artur Woźniak.
Pora na sponsora kolekcji olimpijskiej to firma O T C F, właściciel marki cztery F.
Jest z nami prezes, pan Igor Klaja.
Proszę Państwa, mamy również statuetkę i podziękowania dla oficjalnego przewoźnika polskiej reprezentacji olimpijskiej, Polskich Linii Lotniczych LOT, ale z tego, co nam wiadomo, przedstawiciel tej firmy nie dotarł na nasze spotkanie. Obiecujemy, że wręczymy statuetkę przy najbliższej nadarzającej się okazji. A oto nasi oficjalni partnerzy. P P L Porty Lotnicze Lotnisko Chopina w Warszawie.
Statuetkę odbiera dyrektor do spraw Public Relations, pan Radosław Żuk.
Kolejny oficjalny partner to Trias S A.
Zapraszamy prezesa zarządu, pana Zbigniewa Klonowskiego.
Karolina Medical Center.
Miło nam przedstawić Państwu prezesa, pana Krzysztofa Cetnara.
Z kolei Kolumna Medica.
Statuetka P K O L trafia do rąk wiceprezes zarządu, pani Anny Olejniczak.
Drodzy Państwo, tak jak podkreślił to już prezes Andrzej Kraśnicki, trudno byłoby wyobrazić sobie działalność Polskiego Ruchu Olimpijskiego bez wypróbowanych, sprawdzonych wielokrotnie partnerów medialnych.
To oczywiście Telewizja Polska S A. Do odbioru statuetki zapraszamy wiceprezesa spółki, pana Bogusława Piwowara oraz Polskie Radio S A. Statuetkę odbierze prezes, redaktor naczelny, pan Andrzej Siezieniewski.